No, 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 no i to, to, to ja rozumiem. W końcu Fortnite, po tak długiej przerwie, na przykład kiedy grałem w Five Nights at Freddy's jeden, dwa i trzy. No, w końcu nabrałem chęci do tego, żeby sobie zagrać ee, ogólnie, żeby nagrać Fortnite'a, bo ogólnie no trochę, nie będę kłamał, trochę mi się już znudził Fortnite, bo ciągle to samo i to samo. Ale no skoro tak mało ostatnio jest na kanale Fortnite'a, trzeba tą lukę po prostu jakoś zapełnić, bo ciągle ten content FNAFowy jest. Na shortach jest w ogóle jakiś inny, w ogóle nie podchodzący praktycznie pod Fortnite'a. Jedynie to tam raz na, nie wiem, dwadzieścia filmów jest cokolwiek o Fortnite'cie. Tak więc chciałbym tą lukę, tak więc chciałbym po prostu tą lukę zapełnić. Yy, bo brakuje mi trochę tego Fortnite'a na, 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 na właśnie nagrywkach i chciałbym właśnie po prostu tą lukę zapełnić. Tak to powiem. Po prostu chciałbym ją zapełnić, chciałbym, żeby była dobra zabawa, tak jak za tych dobrych, starych, dawnych czasów, kiedy jeszcze był rozdział e, czwarty, sezon czwarty. To był chyba pierwszy sezon, w którym zacząłem nagrywać na hologramie. Tak, to był pierwszy sezon. No, no. Jeżeli już miałem chęć na nagranie, no bo naprawdę, no nie oszukujmy się, bardzo mało jest tego Fortnite'a na kanale, bardzo mało się pojawia ogólnie shortów związanych z właśnie Fortnite'em. I tą lukę po prostu przydałoby się zapełnić. Patrzymy sobie tutaj na stację. Hmm. O nie! No znowu to samo, znowu mi spadło. O, muszę sobie ustabilizować, dobrze jest, dobra. Mam nadzieję, że nie ruszę telefonem, bo wtedy mi spadnie i znowu będę musiał poprawiać. No. <laughs> Jestem leniem i mi się, i mi się nie chce. No. Co mam powiedzieć?
Ciągle mi się nic nie chce. Nie wiem, czemu mam boty, może po prostu to dlatego, że ja jestem botem. Albo to dlatego, że po prostu nie grałem jeszcze dzisiaj w ogóle rundy. No, bo sam jestem botem, zobaczcie na mojego aima. Ogólnie to po tej rundzie sobie jeszcze pójdziemy na Battle Royale zwykłe z budowaniem. Nie będziemy ciągle ogólnie grali zero budą, bo mogę, no. Bo mogę ogólnie trochę tym zero budo przynudzać. Ostatnio trochę teraz więcej akurat gram w budowanie. Więc cieszę się z tego powodu również. Trochę nostalgii jest na budowaniu, nie powiem, bo ciągle praktycznie kiedyś grałem w budowanie. I teraz to ciągle gram zero budowania. Praktycznie ciągle. Nieraz się zagra to budo, ale to naprawdę rzadkość. A się też dzisiaj cieszę, bo mieliśmy na W F-ie pierwszy raz nożną od naprawdę bardzo długiego czasu. Bardzo rzadko nożną gramy niestety na W F-ie. No i tak i tak musieli się oczywiście kłócić i i, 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 i. No i nie graliśmy tak długo wcale. Graliśmy dosłownie chyba dwie połowy tylko. Szczególnie trwały po dziesięć minut, bo oczywiście dziewczyny musiały grać w tą ręczną i całą. Oczywiście nie, jakby nie można było zagrać połowa klasy na połowę klasy, bo oczywiście dziew-, dziewczynom się nie chce, to one muszą co innego grać. Zdenerwowało mnie tak szczerze to. Ale zresztą też graliśmy na takie mega malu-, malusieńkie brameczki. To takie treningowe, tak jakby. Na takie mega małe, takie jak na przykład w FIFA są takie przy treningach, kiedy sobie trenujesz, to są takie mi-, mini, malusieńkie takie brameczki. Jest coś takiego. Już ogólnie też mam nowe duo. Nie mówiłem nic wam, że już nie jestem z walecznym kół, z walecznym kóło, chciałem powiedzieć, duo. Zero zaskoczenia. Dla mnie to jest, bo ogólnie on w ogóle nie grał w tą grę, a moje wyma- i zresztą no nie miał, nie mógł grać w turnieje, moje wymagania to opcjonalnie to granie turnieje i granie często w Fortnite'a. Opcjonalne granie turnieje.
A takie, które, a takie wymagania, które musi być, żeby, jeżeli chcesz być moim duo, no to musisz e, jeden, znać mnie dobrze na wylot, tak jak to mówią, i musisz często grać w Fortnite. Czyli na przykład kiedy ja się dopiero co ciebie poznam, to nie będę z tobą duo ogólnie. Dopiero kiedy będziesz mnie trochę bardziej znał, ała, to wtedy dopiero będziemy mogli być razem duo. Bo musiała być ogólnie też zawsze duo z takimi osobami, które bardzo już długo znam i z którymi lubię bardzo grać. Jeżeli mamy razem zgranie, to możemy być razem duo. Jeżeli nie mamy zgrania, to też takie średnio, ale to jest opcjonalne również wymagania. Cztery zaledwie wymagania. Duo już raczej mojego, tego aktualnego, czyli Dorixa, bo teraz mam ogólnie Dorixa duo. Prawdopodobnie jeszcze nie będę zmieniał przez naprawdę długi czas. Nie mówię, że nigdy nie zmienię, czy coś podobnego. O. Ha. Biję bossa. Zaraz wam powiem. O, dobra. Ucieczka szybka. Uff. Ja już myślałem, że zginę. Jagódki.
No oni też tam jak był ten film, że six years and I still not bored, albo six years and I still not bored, jeżeli tam dobrze to rozumiem. To trochę mi się akurat już Fortnite znudził, ale to mam nadzieję, że to tylko takie tymczasowe memesy. Łeee, bo mnie bot zaraz zabije. Spamer. Spamer. Je. Ja pierniczę. Jeżeli on mnie zabije, to się zaśmieję. Dobra, uff. A już miałem mało. Jak ja nienawidzę botów, które spamią. Ciągle loła mi dają przez to. Spamią, a tak naprawdę nie mam szans z botami spamiącymi, bo one po prostu ciebie wyspamią i dadzą ci miliard H P na minusie i nie będziesz miał później szans z jakimiś lepszymi gośćmi. Oczywiście nie przyszli z ciastem, ani... No teraz to moja wina. Poczekajcie sekundkę. O, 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 git. Zniszcz tą przyczepę. Wypij se to, chlupnij se. Ogólnie też się niedługo pojawi prawdopodobnie live z jakiegoś turnieju w Fortnite. Z Dorixem oczywiście. Pozdrawiam cię, jeżeli to oglądasz. Tak więc będzie na pewno fajnie. Nasza współpraca będzie się ciągnęła przez bardzo długi okres czasu, to jestem pewien. Kilka lat prawdopodobnie. Z Walecznym ogólnie byłem duo e, rok chyba, albo półtorej, nie wiem, dokładnie nie powiem. Tak więc no... Nie biorę tego medalionu, bo to jest zasadzka. Ta, to jest zasadzka. Mm. No tak, to jest zasadzka. Chyba, że to bot? Nie wiem. Muszę pójść na... No nie mów mi nawet. No ja pier... Jaki cham. Świetnie. Jeszcze następny misiu szatek.
Gdzieś tutaj się schował, czy co? He? A tamten to gdzie polas? Tu jesteś. Kurna. Się musiał kurna zatrzymać. Nigdy nie mam takiego dobrego wyczucia w tym Fortnite. Jeżeli chodzi o... No i patrz no. A! Zwiał mi. Hmm. No siema. Mm, miałeś nawet dobry loot. Po co ci dwie pompy, gościu, były? X D trochę. Nie wiem, nie wnikam. Może po prostu mu były potrzebne. Ja tam nie wiem, nie wnikam trochę, ale okej. No jeżeli go, jeżeli chce, jeżeli chcesz mieć dwie pompy, no to proszę bardzo, ja nie bronię, ale dla mnie to po prostu jest bez sensu mieć dwie pompy w jednym ekwipunku. No jaki to ma sens? No, świetnie. Zarobiście. Jeszcze takie klasa jest zniszczona. No i muszę przechodzić oczywiście przez medaliony, tak więc jestem jeszcze bardziej w dupce. Jest po prostu źle. Jak inaczej to ująć? Hmm. Kurde, bo ja się boję, że on mnie jeszcze wysnajpi tutaj. Bo ludzie są już dobrzy w tych czasach. Jeszcze ja, kiedy mam taki trzytysięczny poziom konta, no to to w ogóle to już jest totalnie źle. Oho! Zaczyna się. O! Dobra, nie, ja tam nie chcę się oglądać. O, to gdzieś. Może go zdołam wysnajpić. A i... Świetnie. Kuźwa, no nie trafię go z tej odległości. No, dobra, snajpi, nieważne. Nie idę na niego. Ma po prostu trzy medaliony, nie, nie warto. Tak jak to kiedyś mówiłem, trzy artefakty. A i kiedyś to było. O! Oho! Widzę, że wspomagacz celowania.
A ty gdzieś tutaj, mój drogi. No. Kurde mać, no tylko tyle miał. Ajajajajajajajajaj. Kurczę no. Kurna, też kamuflaż ten użył, zbił mi na dosłonę i średnio się dało tutaj w ogóle ogólnie cokolwiek. Cokolwiek ugrać. No to jest dupa. Dzięki za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa.